Dzisiaj będziemy mówili o książce fantasy. Dużo osób myli fantasy z science fiction, ale jedno jest wspólne. I tu, i tu występują rycerze. I małe zielone stworki. Debiutancka powieść Jacka Łukaszewskiego. Krew i stal. A właściwie pierwsza część serii Kraina Martwej Ziemi to klasyczna, klasyczna fantasy. Znajdziemy więc tutaj drogę, misję, tajemnicę, magię plus słowiańską demonologię. Tak przynajmniej o tej książce pisze Jarosław Grzędowicz. Myślę, że kto jak kto, ale on się na tym zna. Od dłuższego czasu nie pojawiały się powieści, szczególnie powieści polskie, kreowane w tym głównym nurcie fantasy. Zazwyczaj, tak jak w przypadku na przykład Grzędowicza, był wątek fantasy, była to kraina, ale było tutaj wniesione coś nowego. Wielu autorów stara się na bazie tych starego, klasycznego, utartego schematu zrobić coś swojego i czasami rzeczywiście, jak w przypadku Grzędowicza, to świetnie pracuje, czasami bywa różnie. Jacek Łukaszewski natomiast w swojej książce odnajduje się w tym głównym nurcie tradycyjnego high fantasy. Jednak jeżeli spodziewamy się naiwnej powiastki w stylu Coena Barbarzyńcy, nie dostajemy tego i dobrze. Autor przepuszcza to wszystko przez taką dozę realizmu, yy, czyli nie jest to opowiastka, w której zawsze w ostatniej chwili przylecą orły. Pozdro dla kumatych.
The eagles are coming!
Jakie my tutaj mamy uniwersum? Yy, oczywiście jest to klasyczne uniwersum fantasy, czyli dzieje się gdzieś na przełomie średniowiecza. Nie są to, nie ma tam jakichś wielkich cudów techniki. Jest oczywiście, jak to w fantasy, obecna magia, ale głównymi bohaterami są ludzie prości, są rycerze, więc nie jest, ta magia gdzieś tam sobie jest, nie jest ona głównym tematem. Mamy oczywiście, jak żeby inaczej, smoki, mamy walczące ze sobą królestwa, mamy tak naprawdę bardzo fajną, pokazującą, jak to kiedyś wyglądało, yy, małą świadomość o ziemi dookoła siebie. Czyli mamy wielkie, rozwinięte królestwo Wondetel, ale tak naprawdę mieszkańcy tego królestwa nie do końca sobie zdają sprawę, co jest za jego granicami. Wiedzą, że jest ta Tytułowa Martwa Ziemia. Martwa Ziemia jest to pozostałość po wielkiej wojnie, która sto pięćdziesiąt lat temu się odbyła. Yy, królowie wtedy nie walczyli za pomocą yy, rycerzy, a za pomocą czarnoksiężników, za pomocą magii i w wyniku takiej jednej wielkiej wojny yy, w jednym miejscu zderzyły się dwa potężne zaklęcia, powstał pas martwej ziemi, gdzie cokolwiek się tam dostawało, od razu zmieniało się w proch, od razu umierało. Jednak ta martwica zaczyna ustępować i po stu pięćdziesięciu latach nagle ukazuje się przesmyk. Można tamtędy przejść. W tej książce śledzimy losy drużyny rycerskiej, która jest wysłana właśnie, aby zbadać, czy już da się przejść i co tam za tą martwicą jest. Poza tym oczywiście ma jedną tajną misję. Nie zabraknie tutaj potyczek, tych mniejszych, jak i tych większych, nie zabraknie tutaj przyjaźni, nie zabraknie oczywiście również romansu i czegoś, co według mnie jest jedną z fajniejszą rzeczy w tej książce. Zresztą o czym już pisałem na moim fanpage'u na Facebooku. Kto jeszcze nie obserwuje, macie link w opisie. Czyli zapożyczanie z innych światów. Jeżeli chodzi o tą demonologię słowiańską, chodzi po prostu o wierzenia. E, że tutaj ludzie wierzą w potworniki, że tutaj mamy utopce, tutaj mamy trupiaki, tutaj mamy świetliki, które jak wejdziesz na bagna cię gdzieś zwiozą, jakieś rusałki, te wszystkie y, wierzenia właśnie ze źródłem w naszej słowiańskiej okolicy. Bardzo to przypomina Wiedźmina. Ale właśnie postać Wiedźmina również się tam pojawia y, w taki bardzo śmieszny sposób. To są takie przepiękne smaczki, za które po prostu ubóstwam tą książkę. Jest taka sytuacja, że siedzi sobie dwóch kmieci. Jeden mówi do drugiego, a wiesz co, przyszedł tutaj taki ostatnio, ale takie jakieś dziwne włosy jak baba miał, miecz przywiązany do pleców i mówił, że chce na potwory polować. To mu powiedziałem, że my przecież sobie z potworami sami świetnie radzimy i kazałem mu iść precz. Pozdro dla kumatych. Takie smaczki są po prostu przegenialne. To jest takie puszczenie oka do czytelnika, ale właśnie działa to dlatego, że są tylko takim dodatkiem. Gdyby tego było za dużo, to też by było... No, jakich my tutaj mamy bohaterów? Przede wszystkim, e, i to jest jedyna rzecz, do której się muszę przyczepić, jeżeli chodzi o tą książkę, bohaterów mamy trochę słabo wykreowanych. Nie są to postaci, do których się przywiązujemy. Nie są to postaci, o których życie drżymy w trakcie postępowania akcji. Są to postaci... Po prostu brakuje mi takiego jakiegoś mocnego ich zarysu. Brakuje mi jakiejś ich wcześniejszej historii przed tym, jak ich poznajemy. Brakuje mi opisania stosunków, jakie między nimi panują. Brakuje mi ich motywacji, co sprawia, że podejmują takie, a nie inne decyzje. To jest jedyna rzecz, na którą zwróciłem w tej książce, która, no, mogłaby być lepsza. Biorąc jednak pod uwagę, że jest to debiut, jest to pierwsza powieść Jacka Łukaszewskiego.
który swoją drogą z zawodu jest grafikiem komputerowym, to debiut jest to bardzo udany. Jest to powieść, która się świetnie odnajduje w tym tradycyjnym nurcie fantasy. Nie znajdziemy tutaj jakichś fajerwerków, nie znajdziemy tutaj jakichś udziwnień, znajdziemy prostą, bardzo dobrze opowiedzianą powieść. I dlatego tą książkę Wam serdecznie polecam. Ukazała się ona nakładem wydawnictwa S Q N. I to na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą recenzję. Do zobaczenia już wkrótce w kolejnych filmach. Cześć!